Obejrzałam dzisiaj Śpiącą Królewnę. Była bardzo fajna. Podobał mi się spektakl. Spektakl.
Bardzo pouczający.
Właśnie tak barwnie ukazuje to, co się teraz w obecnym życiu dzieje.
W dzisiejszych czasach bardzo potrzebne. Tak, warto pokazać dzieciom coś takiego, jak najbardziej.
Aurora! Aurora! O co wam chodzi? Mieliśmy się razem bawić! Bawcie się sami! To miała być super impreza! Jestem zajęta! Wolisz komputer od nas? Przestańcie już! Nazywała się Aurora, no i była uzależniona od komputera. Nie! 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 Ja się tak nie bawię! Ja chcę wygrać! W prawdziwej bajce księżniczka ukuła się w palec wrzecionem, a w tej bajce yy, zapadła w sen wirtualny. Weszła jakoś do y, innego świata złego i prześladowały ją tam y, złe mocy. Podobały mi się stroje i tańce. Muzyka. Piękne przedstawienie, ładnie. Urocze. Najbardziej mi się podobało, e, kiedy Aurora była w tym świecie i, za, i była zamknięta w bańce.
Połączenie sztuki, tańca, no i ciekawego, aktualnego bardzo tematu.
Problem właśnie z komputerem, z internetem.
Chłopaki, chłopaki, ja wiem, jak ją obudzić. Tata mi mówi, że dziewczynę trzeba pocałować w rękę. No to całuj!
E, wolę bawić się e, z dziećmi niż siedzieć przed komputerem.
Spędzać czas z przyjaciółmi albo się bawić z mamą.
Przebywać na dworze, bawić się z koleżankami.
Dobre, dobre, że dzieci wiedzą to, że komputer to jest narzędzie dobre, ale do używania w miarę.